Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Celnik, kolaborant, apostołem. Zaskakujące, ale nie wolno tego przekombinować. Po prostu w odpowiedzi na pójdź za mną Chrystus nie oczekuje od nas wspaniałych cech i nieskazitelnego życiorysu, ale posłuszeństwa, czyli skromnego, lecz szczerego tak, Panie, idę. Model powoływania ludzi przez Boga jest niepojęty dla ludzkiej logiki, ale konsekwentny. Taki, że jak wyszukał pierwszych, Piotra, Andrzeja, Jakuba i Jana przy sieciach i Mateusza siedzącego w komorze celnej, zaś Pawła w jego gorliwym dążeniu do zdławienia chrześcijaństwa w zarodku, tak też wyszukuje i powołuje dziś rybaków, kolaborantów, zbrodniarzy, świętych i grzeszników.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.